Interwencje pszczelarskie cieszą się niezmiernie dużym powodzeniem. Pomoc jest udzielana corocznie i dociera do około 40 tysięcy pszczelarzy, czyli około 40% wszystkich pszczelarzy w Polsce. I to, co ważne, tegoroczny nabór przewidziano ze znacznie większym budżetem.
Zostało zwiększone wsparcie o 20 milionów złotych, wynosi 63 miliony złotych. To jest znaczące wsparcie dla pszczelarzy, dla środowiska. Myślę, że te nabory, które odbędą się od października do listopada, to już czwarty nabór tych wniosków, 7 rodzajów wsparcia dotyczące zarówno i konferencji, szkoleń dla pszczelarzy, zakupu sprzętu, zakupu matek, walki z warrozą, czyli chorobą, która dotyczy pszczół, czy też również badań fizykochemicznych, ale również zawartości pyłku. To są wszystkie te obszary, które powodują, że środowisko pszczelarzy może spokojnie się rozwijać, ma wsparcie finansowe, perspektywa jest bardzo dobra. Ten kierunek wsparcia dotyczący tego roku 2026 jest naprawdę z oceny naszego ministerstwa bardzo pozytywny.
W zależności od rodzaju interwencji refundacji podlega od 50% kosztów w przypadku zakupu nowego sprzętu, takiego jak miodarki odstojniki, dekrystalizatory oraz maszyny i urządzenia do prowadzenia gospodarki wędrownej, do nawet 100% kosztów poniesionych na organizację szkoleń czy konferencji pszczelarskich. Programy wsparcia pomogły rozwinąć branżę.
Jeżeli mówimy o dekadzie, to był wzrost z 40 tysięcy do tych około 100 tysięcy, więc też wzrost rodzin pszczelich do 2 miliona 500 tysięcy, więc to jest znaczący przyrost, ponieważ dzięki też i tej tradycji, dzięki wsparciu, dzięki podejściu i wspólnej pracy i pszczelarzy, i Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, te liczby zwiększają się statystycznie ujmując, więc ten kierunek jest moim zdaniem dobry.
Na prowadzenie zawodowej pasieki w okolicach Ciechocinka już kilkanaście lat temu zdecydował się Miłosz Michalski, mistrz pszczelarski w trzecim pokoleniu.
Pasiekę zawodową prowadzę od 18 roku życia. Zawsze te moje losy, mimo i zupełnie innego kierunku studiów, zawsze losy moje były związane z pszczelarstwem, z pszczołami. Zawsze to lubiłem, uwielbiałem pomagać tacie w pasiekach od dziecka. Jeździliśmy dużo, nie dość, że się zwiedza, to jeszcze spędzało się z ojcem czas. Do tego pszczoły są tak wdzięcznymi zwierzętami, że każda minuta z nimi spędzona jest dla nas Formą relaksu. Rokrocznie staram się o dofinansowanie. Dużo korzystamy z formy wsparcia na sprzęt, matki pszczele, rodziny pszczele, natomiast na leki, które jest bardzo ważną rzeczą, wręcz powinna być coraz bardziej refundowana i coraz bardziej wspierana.
Trwa sukcesywna modernizacja pasiek, wymiana sprzętu pszczelarskiego. W tym naborze do 6 milionów złotych, czyli o ponad 130%, zwiększono budżet na urządzenia do prowadzenia gospodarki wędrownej, urządzenia dźwigowe do załadunku i rozładunku uli oraz zakup lawet.
Okres prowadzenia pasieki w jednym miejscu wymiera. W tej chwili monokultury wymuszają na nas to, abyśmy zwędrowali z pasiekami. U mnie każda z pasiek, a tych pasiek jest kilkanaście, składa się z 24 rodzin i jest kilkukrotnie przewożona, aby dieta pszczół była zmienna, aby dostarczać im różnych rodzajów pyłków i też wpływa to na jakość naszych miodów pozyskanych. Już nie tylko sam miód rzepakowy, wielokwiatowy, ale i nawłociowy, i gryczany. Ja z moimi pszczołami od kwietnia przejechałem ponad 30 tysięcy kilometrów. Najdalsze pasieki od naszej siedziby są oddalone o ponad 200 kilometrów.
Kiedyś pszczelarstwo było inne, ale pasja i miłość do pszczół pozostała taka sama.
Początek założenia pasieki był w 1937 przez mojego ojca na osadzie Białe, osada leśna tu w pobliżu Łąkorza. I to był początek, cało to wzięło się nasze pszczelarstwo. Po prostu te pszczelarstwo, które ja pamiętam jeszcze za kawalera, jak to mówiąc, to się tak wszystko diametralnie zmieniło. Ojciec pierwsze pasiekę wędrowną wywoził po prostu końmi, wóz drabiniak, słomy nakład, żeby to nie potrząchiwało się i końmi jechał. To jak konie już tak podskakiwały, się kręciły, no to znaczy, że się ul rozszczelnił. Później jak żeśmy zaprzestali jeździć w konia na miodobrania, na to, żeśmy żuka kupili. O, to już był wielki, wielki sukces, bo można było podjechać, nikt go nie kąsił, tam nikt go nie przestawiał, no to było super, szybko się przemieszczać szło, to już było super, nie? No a teraz wiadomo, wszystko idzie z postępem.
Mamy małe gospodarstwo rolne, ale jakby trzonem działalności jest pasieka i wszystkie produkty pszczele. Tutaj mamy zlokalizowaną pasiekę na obrzeżach lasu. Jest to teren taki bardzo ciekawy, bo tutaj mamy bardzo bogatą szatę roślinną. W tym miejscu akurat jest dużo liściastych, dużo lip w ogóle w drzewostanie. Mamy ogólnie 300 rodzin pszczelich na gospodarstwie rozmieszczonych w 11 miejscach, także one pokrywają gdzieś swoim zasięgiem lotu 26 tysięcy hektarów. To nasz sposób na życie, jak i pasja. Tutaj nasz dziadek to był naprawdę świetnym pszczelarzem, jednym uważam z lepszych.
I myślę, że musimy to kontynuować, dalej rozwijać. Mamy tradycję, ale i myślę, że musimy sięgać po tą nową technologię, żeby to po prostu nie przepadło, żeby nie zostać w tyle.
Do pasieki państwa Jabłońskich wkroczyła nowoczesna technologia. Odpowiednie czujniki mierzą kluczowe parametry środowiska ula, takie jak temperatura, wilgotność, waga oraz częstotliwość dźwięku. Pozwala to na monitorowanie pszczół i wczesne wykrywanie problemów.
Nasze pasieki są w pełni wyposażone w aplikacje smart. Mamy takie urządzenia, które mierzą praktycznie wszystkie parametry życiowe naszych rodzin pszczelich i my często nie musimy nawet do nich zaglądać, a mamy już zbiór informacji, które znacznie ograniczają stres tym pszczołom, nam ograniczają ilość pracy i optymalizują jakby nasze działania.
Ale nowoczesny sprzęt kosztuje. Spośród interwencji pszczelarskich największym zainteresowaniem cieszą się właśnie inwestycje wspierające modernizację gospodarstw pasiecznych.
Korzystamy też również z dopłat do sprzętu pszczelarskiego. Zostały zakupione miodarki, z programu na transport pasiek została zakupiona przyczepka samochodowa i praktycznie co roku planujemy jakieś wydatki sprzętowe, bo można też zakupić od niedawna ule i elementy uli, ale tutaj jak widać mamy tyle lasu i wspaniałego drewna, to korzystamy. A sprzęt, który musimy właśnie zakupić, no to staramy się zakupić na dotację.
Pasieka w Łąkorzu pozostała rodzinną firmą. Pan Kazimierz dumny jest z tego, że ma następcę, a i synowa odnalazła się wśród pszczół i zajmuje się sprzedażą.
Na przestrzeni lat coraz więcej klienci kupują miodu rzepakowego, gdzie kiedyś omijano go naprawdę szerokim łukiem. Na chwilę obecną jest on najczęściej poszukiwanym miodem. Ze względu na swoje właściwości. Klienci coraz częściej czytają na temat właściwości miodów, często sami przychodzą po dane produkty, sami posiadają już naprawdę ogromną wiedzę. My czasami od klientów czerpiemy wiedzę.
Każdy miód jest inny, ma inny smak, inne właściwości. Można wybrać rzepakowy, faceliowy czy najtańszy wielokwiatowy.
Niestety jest on często miodem tak naprawdę niedocenionym, a w jego składzie tak naprawdę jest najszerszy wachlarz roślin, na których pracowały pszczoły. Możemy się spodziewać zarówno sadów, roślin ogrodowych, wielu ziół, owoce leśne. W zależności oczywiście od terminu jego zbioru skład również jego będzie różny, będzie inny. Nigdy miód wielokwiatowy drugiemu miodowi wielokwiatowemu nie będzie równy.
A każdy zdrowy, ale klienci cenią sobie nie tylko miód.
To jest super zdrowie, super zdrowie dla człowieka. Jad pszczeli i produkty pszczele. To jest wszystko super, co dała natura. Tego nikt nie poprawi.
Doskonale wiemy, że praca nad marką, nad brandem trwa latami, więc rzeczywiście dzisiaj ta jakość, ten Ta produkcja miodu i sprzedaż bezpośrednia ma dzisiaj już swoje miejsce. Dzisiaj każdy z nas ma ulubiony rodzaj miodu. Oczywiście ten miód jest powszechnie kupowany przez Polaków. Ja osobiście uważam, że najlepszy jest spadziowy i gryczany, nie reklamując, <laughs> ale ten rodzaj mi odpowiada. Też również inny, no, lipowy czy wielokwiatowy. Całość tego miodu produkowanego na bazie właśnie polskiej jest doskonałym produktem. Możemy być dumni, że taki produkt mamy jako produkt narodowy.
Od wielu lat obserwujemy wspomaganie przez rząd poprzez różne programy bezpośrednie typu dofinansowania do sprzętu, do rodzin pszczelich, do leków. Jest to niezwykle drogie dla pszczelarza, do uli. Stworzenie takiej pasieki to naprawdę jest nie dość, że mnóstwo pracy, godzin spędzonych przy ulach, to jeszcze, no nie ukrywajmy, same ule też są kosztowne. Dużo osób początkowo zaczynając zajmować się pszczelarstwem, nie umie sobie tego skalkulować i właśnie przyjeżdżają do osób takich jak my, aby zobaczyć, czy w ogóle to ich będzie pasjonować. Uważam, że wspomaganie zwłaszcza systemu edukacyjnego dla pszczelarzy powinno być jak największe.
Jednym z tego typu przykładów jest cykl szkoleń i warsztatów Jak założyć nowoczesną pasiekę, zorganizowany przez Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Bratoszewicach.
Jest już to kolejny rok, w którym szkolimy grupy rolników i cały czas zainteresowanie jest przeogromne. Nie nadążamy z zainteresowaniem, także nie jest to na pewno też ostatnie ze szkoleń, które robimy dla łódzkich pszczelarzy. Nie możemy zapomnieć o tradycji, tradycja bartnicza sięgająca bardzo daleko wstecz historycznie. Natomiast jak każda nauka, tak samo i pszczelarstwo zmienia się, wchodzą nowe technologie, wchodzą choroby, które musimy zwalczać, ale przede wszystkim pszczelarstwo to jest poszanowanie natury.
Cały czas się coś zmienia w pszczelarstwie i jesteśmy świadkami cały czas nowych odkryć. Pszczoły to przecież owady, które już od milionów lat żyją na ziemi i one teoretycznie się nie zmieniają, natomiast zmieniają się warunki środowiska, zmienia się sposób prowadzenia gospodarki pasiecznej i przede wszystkim pożytki, z których pszczoły korzystają. Także staramy się też być na bieżąco, jeżeli chodzi o najnowsze odkrycia, zarówno jeżeli chodzi o gospodarkę pasieczną, jak i też zwalczanie chorób i przedstawiać tą wiedzę pszczelarzom właśnie na takich szkoleniach.
Takie szkolenia dają dostęp do rzetelnej i sprawdzonej wiedzy.
Bardzo wiele osób czerpie swoją wiedzę na temat pszczelarstwa z internetu, z niesprawdzonych źródeł, tak? Zakładają pasieki, nie wiedząc o tym, nie zdając sobie sprawy z tego, że hodowla pszczół to jest hodowla wielkostadna i w takiej Hodowli choroby szerzą się błyskawicznie i między innymi też na tych wykładach staram się taką wiedzę przekazywać, otwierać oczy pszczelarzom i mówić, w jaki sposób sobie mogą z tym poradzić.
Szkolenie zakończone, tak jak i sezon w pasiekach. Pszczoły nakarmione, wyleczone i przygotowane do zimowli. Spokojniejszy czas warto wykorzystać na złożenie wniosków o wsparcie. Tegoroczny nabór na interwencje w sektorze pszczelarskim planowany jest od 24 października do 28 listopada.